Siema, ja jestem Hig. Dzisiaj zaprezentuję Wam moją nową makietę z LEGO Star Wars. Jest to największa do tej pory, jak widzicie. Jest dość duża. No może nie jest to coś bardzo, bardzo dużego, ale powiedzmy, że jest w miarę detaliczna i coś na niej widać. To makieta ma tytuł Odsiecz. Tam w jednym z odcinków Wojny Klonów był odcinek właśnie <clears throat> Republika atakowała no, na jakąś bazę, tam już nie pamiętam. I właśnie oni to przegrali, wycofując się zniszczono im kilka takich walkerów właśnie i przyleciały po nich kanonierki. Próbowałem to jakoś tak ująć. Nie pamiętam tego odcinka dokładnie, więc wyszło co wyszło. Może zacznijmy od separatystów. Nabyłem nowe zestawy, mianowicie jeden czołg AAT, ten tutaj i tam z tyłu za nim, nie wiem czy to widać, jest taki murek obronny, tak jakby to jest bitwa na Saleucami i kupiłem to w liczbie 2 sztuk. Tak, kupiłem też dużą płytkę budowlaną szarą i taką mniejszą zieloną. To zacznijmy od droidów. Droidy zaczaiły się w lesie. No w lesie. No powiedzmy, że to jest las. Tutaj jest takie duże drzewo. Takie mniejsze drzewko. I 4 stapy droidów. Właśnie ten czołg droidów AAT rozwalił, zniszczył dwie nogi ATTE Walkerowi Republiki i zatarasował przejazd i po prostu nie przejedzie ten czołg droidów. No oczywiście Republika poniosła bardzo duże straty. Tutaj jest zabity klon, tu to jest oddział Super Battle Droidów, oddział droidów komandosów, droid taktyczny, droidy na stapach. Tutaj droid strzelający z wraku, tutaj zabity klon, Darth Maul, który szykuje się do skoku. Tutaj wypadł kokpit, wraz z nim ranny klon, zabity już pewnie. Tutaj oddział droidów.
I powstrzymują go Command Trevor, Obi-Wan Kenobi i Anakin Skywalker. Tutaj Mace Windu walczy z generałem Grievousem. Zniszczony droid. Tutaj też dwa zniszczone droidy. Nieżywe klony. Tam z tyłu jeszcze za tym jest, za AT-AT. No i tutaj nie ma nogi. Tutaj odpadła. I przejdźmy do sedna, czyli kanonierka. Tutaj jest taka zabudowa mała, taki budynek, taka osłona, żeby było coś ciekawiej dodałem. I wycofujące się klony. Tutaj dwa speedery z klonami BARC speedery. Osłaniają właśnie te klony, które się pakują, ładują, wchodzą do kanonierki. Tutaj kapitan Rex tutaj pomaga Obi-Wanowi Kenobiemu walczyć z generałem Grievousem i strzela do tych droidów tutaj. No oczywiście dwaj piloci, nawigator. Recenzja kanonierki będzie po tym filmie nawet chyba. Nie jestem pewien. Zobaczę, co pierwsza wrzucę, ale obiecuję, że dokończę makietę Ninjago. Nie chciało mi się po prostu. Tego ją rozmontowałem. Z makiety Ninjago zostało tyle. No więc będę musiał to dokończyć. Ale myślę, że ta makieta wyszła mi nieźle. Przynajmniej to jest moja opinia. Fajnie by było, jakbyście coś na ten temat napisali w komentarzach, czy się Wam podobała. To subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Cześć, do następnego odcinka.